Cześć wszystkim, to jest taki nowy film. Postanowiłem, że będę nagrywać Age of History 3. Nie wiem, czy się przyjmie, czy nie. Zależy. Zależy od was, tak? Nie wiem, weźcie na rywali. Jakiś słaby afrykański rywal. Rywal. Może tu nie. Rywal. Dobra. Szukam sobie sojuszników. Okej, to nie zrobiłem. A, co ja klikam? Dobra, atakujemy sobie Litwę. Litwa ginie. Litwa ginie. Najpierw chcę zaplanować inwazję na kraje Bałtyku. Chcę sobie podbić to Estonię, Łotwę. Potem chcę sobie... Albo nie, bo oni są sojusznikami. To podbiję sobie teraz Słowację. Czy ja powiedziałem to? Powinniśmy sobie od razu poradzić. Okej. Oj, utrzymaj armii nie ma. A, dobra. Dobra. Aha, jeszcze nie ma. Co? Nie wiem. Ogólnie nie chcę sobie robić agresywnej ekspansji. No wiecie. Może sobie zrobimy jakiś desant? Tak, ja chcę Tanzanię. Chcę Tanzanię. Po prostu. Ląd. To sobie też damy. To też na jeden. I sąd już. Dobra. Armia już będzie, więc teraz podbijamy sobie Tanzanię. On jest z Algierią, Jezu, ja mówić nie umiem. To wezmę sobie Izrael podbiję. On nie ma jakoś dużo. Szwecja mi daje podarunek, dziękuję. Ogólnie Izrael chyba nie ma. Mam nadzieję, że sobie poradzę.
Z nim. Zapiszę grę. Na wszelki. Dobra, już będzie szybciej. Dobra, już atakujemy. Ciekawe, ile będzie. Dobra. Stack wipe. Wejdzie? Wejdzie. Dobra, mamy Izrael. Jakbyście pytali się, czemu ja tu się desantuję. Nie wiem. Pomogę. Ej, jak to zabrzmiało, pomogę. Tak chamsko trochę. Teraz sobie będę właśnie planował ekspansję na te kraje bardziej. Ja chcę sojusz z Francją ogólnie. Aha, już ona ma. Niemcy mają? Nie, Niemcy chyba nie mają. Niemcy nie mają. Ukraina ma? Ukraina ma. Finlandia nie ma. A chcę z kimś sojusz. Szwecja ma, Szwecja ma. Hiszpania nie ma. Nie ma. Maroko. Tu teraz wylecieli. Westfalia. Nie wiem, kogo podbić. Może taką. Nie, mam za małą armię. Chcę sobie armię zrobić. I chyba podbiję Czechy. I wezmę sobie tego. Z nich. Dobra, zapiszę grę. O, ktoś coś tam było? Chyba Niemcy mi nie. Dobra. Albo... Nie, z nim mam dobre relacje. Boom. 100 armii wejdzie na Pragę. 32. Kurde, no nie rozlewajcie się po kraju. Jakie to jest denerwujące. Dobra, tu sobie robię sobie utrzymanie na maksa. Podbijamy. Dobra, teraz tutaj. Tutaj na armię. Praga będzie nasza. Kurde, tam i Austriacy wchodzą. Bitwę pod Wiedniem wygraliśmy, to to też wygramy. Chcę sobie dać jako wasala. Pędzel. Nie. Nie. Od nowa. Wasal. Dobra. Teraz muszę Się ten armię odnowić i właśnie Węgry zaatakujemy. Niemcy nam chcą sojusz dać. Dziękuję. Przyjmujemy to oczywiście. Jak najbardziej. Teraz Węgry atakujemy. Dobra, tutaj mi Niemcy pomagają. No i 100%. Co by tak wziąć? Chcę te tereny. Tak tutaj. Chcę sobie dać jako wasala. Okej, no i świetnie. Łotwa jest taka mała trochę. Ja bym Białoruś zaatakował. Ale Białoruś ma sojusz z Ukrainą. To nie chcę. Dania. Ja bym chciał te wyspy od Danii. Więc chyba zaatakujemy. Belgia zainterweniuje. Ale dla mnie to nie jest jakiś super problem. Tutaj atak. O, Beldiki. Dobra. Mamy to. Dobra. Mamy. Ja chcę tą wyspę na pewno. Chcę państwa marionetkowego. No i sobie Islandię podbiję. I wezmę sobie państwo marionetkowe, bo Islandia jest taka... A ona ma z kimś sojusz? Albo nie, nie mam punktów dyplomatycznych. Tak się troszkę nie opłaca. Kurde, z kimś, który ja mam małe, złe relacje. Bo ja bym chciał... Bo ja mam... No, z Białorusią. Ale tak? No to mogę Turcję zaatakować. Mamy dużo jednostek. Ale myślę, że to nie problem. Albo sobie... Nie, to są... Bułgaria jest mała. Ale myślę, że sobie taką Turcję zjemy. Mam nadzieję. Zapiszę grę. I to chyba będzie ten ostatni podbój. Muszę sobie dać armię na maksa. Jest. Dobra. Wypowiedz wojnę. Wezwij sojuszników. Okej, pierwsza armia rozbita. Super. Stambuł to nie jest stolica Turcji? A tego nie wiedziałem. Ja myślałam, że Stambuł to jest stolica Turcji. Co dziwne. Tego? Serio? Nie wiedziałem. Ja myślałam, że serio Stambuł to jest stolica Turcji.
Dobra. Ja wezmę sobie coś takiego, a ja, no mogę? Nie mogę. Czyli sobie tak zjem tu Turcję trochę. I proszę mi płacić reparacje wojenne. I nie wiem. To. No i taki pokój będzie ok. No. Albo jeszcze... Ja bym coś jeszcze dziabnął, wiecie? Nie. Gruzję. Dobra, Gruzję sobie dziabniemy. Fajny pomysł. Dobra. No i to będzie ostatni nasz podbój w tym odcinku. Dajcie znaka w komentarzach, czy chcecie Age of History 3. Bo ja tak tą grę miałem, więc ja tak... Dobra, nagram, może się przyjmie. No i nie wiem, więc dajcie znaka w komentarzu. A to będzie mój... No, kończę ten film. Dajcie znaka w komentarzu.